Dzień dobry wszystkim, witam was bardzo serdecznie, moi drodzy. Ja nazywam się Brot, a to są przygody Danonka. Moi drodzy, Danonki każdy chyba z was jadł. Ja jadłem, jak byłem mały, pewnie wy też jecie. I dzisiaj chciałbym wam zaprezentować darmową grę o właśnie przygodach Danonka. Mamy trzy światy do wyboru. Weźmiemy ten pierwszy od lewej i zobaczymy, co tu też, moi drodzy, się stanie, co tutaj będzie. Słuchajcie, zapraszam do łapkowania filmu w górę, moi drodzy. I co bierzemy pierwsze? Słuchajcie, może zbieranie jabłek. Będziemy zbierać sobie jabłuszka.
Sobą jabłek. Dlatego teraz potrzebuję twojej pomocy. Dotknij każde jabłko, które zobaczysz, aby je zebrać.
Okej, czyli będziemy musieli zebrać jabłuszka. Słuchajcie, będą one tutaj wyrzucane, a my po prostu będziemy... <laughs> O, popatrzcie, jaki robaczek, z którego pewnie będzie piękny motyl niebawem, prawda? O, 4 jabłuszka już zebraliśmy. Okej, kolejny robaczek. Tego raczej nie zbieramy. Pewnie jakbyśmy kliknęli w tego robaczka, to byśmy stracili jedno życie. Tutaj też są jakieś inne przedmioty wyrzucane, więc musimy uważać na to, słuchajcie, i skrzętnie zbierać te wszystkie jabłuszka. O, popatrzcie, pomarańcz i banan, ale też tego nie potrzebujemy. O, jaki wężyk tutaj latał. <laughs> A kolejny. Boże święty, ile tu tego jest. Wow. No dobrze, moi drodzy, ale jabłuszek nie ma, 13 tylko zebraliśmy. Pajączki. Matko kochana, ale tego tutaj jest, słuchajcie. O, wisienka i cytrynka, jest jabłuszko 14, udało nam się zebrać. A to jest co? Ciekawe, jakiś orzech chyba. Okej, pyk, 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 jest 16 jabłuszek, 17. Myślę, że idzie mi bardzo dobrze, nie sądzicie? Mam nadzieję, że tak. O, kolejne, 19 jabłuszek już mamy. Okej. Fajne gierki, moi drodzy, ja wam bardzo polecam tę grę. Jest bardzo fajna, jest do tego darmowa, więc za wiele... Aj, nie wziąłem wszystkich jabłuszek.
Spaść na ziemię.
Ojejku, spadły dwa jabłuszka. Ajajaj, no będzie coraz trudniej, słuchajcie, zbierać te jabłuszka, ale myślę, że się uda. Mam 3, jeszcze jedno serduszko. Okej, no na razie się udało. Proszę bardzo. No, jest 27, no dobrze, dobrze, tylko że zaraz mogą mi spaść i będzie problem dla nas. No ale tak jak mówię, gierka jest darmowa, więc każdy, jeżeli chcecie, możecie w nią zagrać, oczywiście.
Gierka jest na Androida, więc jeżeli macie dostęp do waszych komórek, tabletów, to możecie bardzo fajnie sobie w prosty sposób właśnie pograć w tę grę. Ta gra jest też fajna do nauki, bo też mamy licznik, ile jabłuszek zebraliśmy, więc możemy się dowiedzieć tego i przypomnieć sobie, ile to jest, jaka to jest liczba, czyli 34, teraz 35. No i też uczy nas pewnego refleksu, prawda? Odróżniania przedmiotów, no i refleksu przede wszystkim. No 37 jabłuszek mam, więc to jest dużo, myślę. Chociaż mogłoby być lepiej, mógłbym mieć więcej serduszek. No ale nie można mieć wszystkiego, prawda? Dobrze. Okej. Polujemy na kolejne jabłuszko, oby nam się udało. Coraz więcej tutaj rzeczy, może nie rzeczy, ale moi drodzy, owoców, zwierzątek, owadów tutaj, słuchajcie, coraz więcej tutaj lata do góry, więc może być problem. Mamy 41. Chciałbym tak samemu dobić do 50, może się uda. Kto wie. 45. No i jeszcze 5 i będzie to zadanie wykonalne. 46, pięknie. Dobrze. O, 47. No i myślę, że jesteśmy na dobrej drodze. 49. I czy uda nam się 50? Słuchajcie, a jest, ale przekroczmy. Przekroczmy 50. Moi drodzy, no jest dobrze. Myślę, że jak na pierwszy raz dobrze mi idzie. Szkoda tylko tych serduszek naprawdę, ale mimo to, słuchajcie, bardzo fajnie mi idzie, poszło. Dajcie też znać w komentarzach, jeżeli będziecie grali w tą grę albo już graliście, dajcie znać, ile wy zebraliście tych jabłuszek, moi drodzy. No ja 53, jak widzicie, więc jest to fajna swoją drogą liczba, moi drodzy. Bardzo duża, jakby nie było. Ciekawe, co to jest. To jest, nie wiem, to nie jest arbuz na pewno. Mango może? Nie, ciekawe. Tak się zastanawiam, co to za owoc tam. O, właśnie to. Może wy mi podpowiecie, może to mango jest? Tylko tego owocu nie rozpoznaję z tych, które są tutaj wyrzucane. No 55 jabłuszek, moi drodzy, jest dobrze. Myślę, że możemy przejść do kolejnej gry za chwilkę, którą chciałbym wam pokazać. No bo nie tylko tutaj będziemy zbierać jabłuszka, ale będziemy też robić inne rzeczy, słuchajcie. Także zaraz przejdziemy do tego, a wy pochwalcie się waszym rekordem zebranych jabłuszek. Dajcie znać też, czy chcecie, żebym kontynuował serię z tej gry. No dobrze, moi drodzy, skujmy się.
Wspaniale!
59 punktów.
Dobra robota!
Także jest to nowy rekord. Mamy teraz szarlotka krok po kroku albo Myślę, że szarlotka krok po kroku.
Aby upiec pyszne ciasto. Składniki leżą na półce za stołem.
No dobrze, to upieczemy pyszne ciasto, słuchajcie.
Uważaj! Jeżeli pomylimy Składniki, to popsujemy ciasto.
Aha, no dobrze. Musimy tutaj te składniki wziąć. Tu jest nam składnik zapisany, co potrzebujemy, także będziemy to, słuchajcie, zbierać. No ale tutaj potrzebujemy, widzę, coś takiego.
Uważaj! Jeżeli pomylimy składniki, to popsujemy ciasto.
Aj, ale to... A to nie ma w takim razie, to żółte takie jest. No tutaj jest podane, o.
Uważaj! Jeżeli pomylimy składniki, to popsujemy ciasto.
Ciekawe. Patrzcie, ośmiorniczka.
Hej, ale ośmiornicy nie dodawaj. Hej, ale ośmiornicy nie dodawaj.
O, jest, no teraz to było masło, słuchajcie. Teraz potrzebujemy szklanki z mlekiem.
Mleko.
Okej, i cukier będzie nam też na pewno bardzo potrzebny do tego ciasta. Słuchajcie, ja miałem okazję piec ciasto i powiem wam, że nawet mi wychodziło. Ja w szczególności lubiłem piec karpatkę, bo to jest moje ulubione ciasto. Karpatka, ten budyń tam, o Jezu. Naprawdę, to jest moje ulubione ciasto, karpatka. Strasznie lubiłem, w szczególności to wnętrze tego ciasta, prawda? To nie jest budyń, ale taka masa, coś pycha, naprawdę. Także z torebki, z kartonu zazwyczaj robiłem to ciasto i wychodziło mi, tak powiem, troszkę nieskromnie, ale było bardzo pyszne i strasznie lubiałem. Ale dawno już nie piekłem, szczerze mówiąc. Nie wiem, czy to z mojego lenistwa, czy z braku czasu. Nie wiem, ale chęcią bym zjadł karpatkę, naprawdę. To jest mega ciasto, takie słodziutkie, takie ojej. Rozpływam się, jak o tym mówię. <laughs> A tak naprawdę. Potrzebujemy jeszcze jajeczka, słuchajcie. Na razie przychodzą nam tutaj te wszystkie składniki. Mleczko, masełko, to jest mąka zapewne. Może to jest cukier pewnie, tak? Tak mi się wydaje. Natomiast potrzebujemy jajeczka jeszcze jednego, żeby upiec to ciasto. O, jest.
Jajko.
No dobrze.
Mąka.
Mąka i teraz, o proszę bardzo, coraz szybciej poruszają się teraz te składniki, więc musimy wybierać je szybciej.
Cukier. Mąka.
Proszę, gdzie jest masełko? Proszę o masełko. Proszę, bo sam cukier tu na razie idzie. O, jest.
Masło.
Jajeczko teraz potrzebne nam jest. Gdzie jesteś, moje drogie jajeczko? Jakaś kura powinna, jakaś kurka znieść to jajeczko. O, właśnie. O.
Jajko.
Jajko, cukier.
Teraz musimy wymieszać składniki. Potrząśnij urządzenie.
Ojejku, to ja chyba nie jestem w stanie potrząsnąć nim, słuchajcie. No, chyba nie za bardzo. Ojejku, ja gram teraz w tę grę na komputerze, więc słuchajcie, to potrząsnąć ją to będzie, <laughs> nie, mój komputer potrząsnąć to będzie nie lada zadanie, więc raczej, ojejku, nie wiem jak to zrobić. No nic, moi drodzy, no. Będziemy musieli zagrać w inną gierkę, no bo niestety,
Co ty na to, aby udekorować ciasto?
ale możemy ciasto udekorować, prawda?
Ozdoby leżą już na tacy.
Czemu nie? Okej.
Pamiętaj, dodawaj ozdoby zgodnie ze wzorem zapisanym w zeszycie.
No dobrze, to dodajemy. Słuchajcie. Myślę, że będzie fajnie to ciasto wyglądało. To jest banan i wisienka, słuchajcie. Bananek i wisienka. Także tak to dekorujemy. Ok, czyli tutaj jest nam pokazane, jak mamy dekorować ciasto, w jaki sposób. Ja lubię bananki, bo są bardzo, słuchajcie, słodkie.
Ciasto wygląda teraz znacznie lepiej.
O, proszę, mamy też truskaweczkę. Ładnie, no to dekorujemy w takim razie, słuchajcie, nasze ciasteczko. Truskawki też są dobre, w szczególności z bitą śmietaną. Mega, mega, uwielbiam. Dobra. O, więcej, więcej bananków, czemu nie? Oczywiście, że jestem jak najbardziej na tak. Okej, tutaj kolejne. Ej no, postaw się. O, właśnie. Proszę bardzo.
Ciasto wygląda teraz znacznie lepiej.
Okej, teraz mamy troszkę inaczej. Pierwszy idzie kawałek bananka, potem idzie wisienka, potem truskawka i potem wisienka i znowu bananek, wisienka, truskawka i wisienka. Ok, teraz dwa bananki, tak, kawałki bananków. Mamy truskaweczkę i jest wisienka i znowu dwa kawałki bananka, truskaweczka i wisienka.
Ciasto wygląda teraz znacznie lepiej.
Dobrze.
Oby tak dalej.
Teraz mamy tutaj troszkę inaczej, dwie wisienki. Proszę bardzo. Mamy mało czasu, więc trzeba się śpieszyć z dekoracją. Prawda? Pyk, pyk. Bardzo ładnie. W ten sposób, w ten sposób, w ten sposób, w ten sposób, w ten sposób.
Pamiętaj, dodawaj ozdoby
Tak, tak, bo nam... Aj, nie starczyło nam czasu, moi drodzy, ale 62 punkty uzbieraliśmy. Myślę, że to jest fajny wynik. Moi drodzy, ja będę się z wami żegnał. Dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę i zapraszam do kolejnych odcinków, moi drodzy. No i zapraszam do łapek w górę, do oglądania i subskrybowania kanału. Tymczasem ja się z wami żegnam i Danonek zapewne też. Także do zobaczenia, miłego dnia, trzymajcie się, pa pa! Cześć, trzymajcie się, pozdrawiam was bardzo serdecznie.